Dzień dobry, nazywam się Joanna Frydrykiewicz-Żółcińska i jestem adwokatem i mediatorem sądowym. Dzisiaj porozmawiamy o mediacji. Mediacja, co to takiego? Czy warto skorzystać z takiej formy rozwiązywania sporów? Warto wiedzieć, że istnieje mediacja pozasądowa i sądowa. Mediację prowadzi się zatem na podstawie umowy o mediację albo postanowienia sądu.
Jeśli chcesz bezpiecznie i dobrze wynająć swoje mieszkanie lub dom, to koniecznie zajrzyj na naszą stronę bezpieczny myślnik wynajem kropka p l. W telegraficznym skrócie: profesjonalna opieka prawna i przygotowanie skutecznych dokumentów, gwarancja regularnych płatności od najemców, a w najgorszym przypadku skłonienie do dobrowolnego opuszczenia lokalu w związku z artykułem siedem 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 i doprowadzenie do zdania lokalu właścicielowi. Co ważne, działamy na terenie całego kraju.
Mediację określa się jako alternatywny sposób rozwiązywania sporów, zwłaszcza cywilnych. Jej celem jest niewątpliwie dążenia do odciążenia sądownictwa i zwiększenia efektywności postępowania. W myśl znanej zasady, nawet najgorsza ugoda jest lepsza od najlepszego wyroku. Co to takiego ta mediacja? Jest to dobrowolne, poufne postępowanie w sprawach cywilnych, w których możliwe jest zawarcie ugody prowadzone przez osobę trzecią, czyli bezstronnego mediatora, w celu doprowadzenia do ugodowego załatwienia sporu. Co oznacza, że mediacja jest dobrowolna? Oznacza to, że zgoda na udział w mediacji może być wyrażona w każdej formie i na każdym etapie, a także może być ta zgoda zawsze cofnięta. Sąd może skierować strony do mediacji na każdym etapie postępowania. Jakie obowiązki spoczywają na mediatorze sądowym? Mediator powinien zawsze zachować bezstronność przy prowadzeniu mediacji. Mediator prowadzi mediację, wykorzystując różne metody zmierzające do polubownego zakończenia sporu. Wspiera strony w formułowaniu różnych propozycji ugodowych lub może wskazać sposoby rozwiązania sporu, które oczywiście nie są wiążące dla stron, ale strony mogą z nich oczywiście skorzystać. Mediator, strony i inne osoby biorące udział w postępowaniu mediacyjnym są zobowiązane do zachowania w tajemnicy wszystkiego, czego dowiedziały się w trakcie postępowania mediacyjnego. Jest oczywiście również możliwość, że strony zwolnią mediatora z obo- takiego obowiązku, wówczas taka tajemnica nie obowiązuje. Przed sądem co do zasady nie można powoływać się na propozycje ugodowe lub inne oświadczenia składane w trakcie postępowania mediacyjnego. A ile taka mediacja trwa? Kierując strony do mediacji, sąd wyznacza czas jej trwania na okres do trzech miesięcy. Na zgodny wniosek stron lub z innych ważnych powodów termin ten może zostać przedłużony, jeżeli będzie to sprzyjać ugodowemu załatwieniu sprawy. Z przebiegu mediacji sporządza się protokół.
Jeżeli strony zawarły ugodę, to stanowi ona do niego załącznik. Wszystkie strony muszą podpisać taką ugodę. Niemożność podpisania ugody stwierdza mediator w protokole i podaje jej przyczyny. Ugoda zawarta przed mediatorem po jej zatwierdzeniu przez sąd ma moc prawną ugody sądowej, a tym samym moc wyroku sądowego. Po nadaniu klauzuli wykonalności ugoda staje się tytułem wykonawczym, którym możemy posługiwać się w postępowaniu egzekucyjnym przed komornikiem. Należy pamiętać, że nie we wszystkich sprawach sąd zatwierdzi taką ugodę. Sąd odmawia nadania klauzuli wykonalności albo zatwierdzenia takiej ugody, jeżeli ugoda jest sprzeczna z prawem, zasadami współżycia społecznego albo zmierza do obejścia prawa, a także gdy jest niezrozumiała lub zawiera sprzeczności. Dlatego tak ważne jest prawidłowe sporządzenie takiej ugody przez specjalistę, jakim jest mediator. Niedopuszczalne jest również zawarcie ugody w sprawie z zakresu ubezpieczeń społecznych. Jakie wynikają jeszcze korzyści z mediacji? Po pierwsze, obniżenie opłaty od pozwu. W sprawach, w których powód przed wytoczeniem powództwa wziął udział w mediacji, nawet jak nie doszło do zawarcia ugody, opłata od pozwu ulega obniżeniu o dwie trzecie, nie więcej jednak niż o czterysta złotych. Do kosztów mediacji należą jedynie wynagrodzenie mediatora i wydatki przez niego poniesione. Wynagrodzenie mediatora reguluje rozporządzenie. I tak w sprawach cywilnych o prawo majątkowe wynagrodzenie mediatora wynosi jeden procent wartości przedmiotu sporu, jednak nie mniej niż sto pięćdziesiąt złotych i nie więcej niż dwa tysiące złotych za całość postępowania mediacyjnego. Koszty mediacji co do zasady ponoszą strony. Są one zazwyczaj zobowiązane do poniesienia takich kosztów po połowie, ale sąd w pewnych okolicznościach może strony zwolnić od poniesienia takich kosztów. Nie każdy wie, że z mediacją mamy do czynienia również w sprawach karnych. Tu istotą mediacji jest dążenie do ugodowego rozwiązania konfliktu wynikającego z przestępstwa w drodze polubownych negocjacji prowadzonych przy udziale osoby trzeciej, zachowującej zupełną neutralność wobec stron. Mediator wspiera przebieg takich negocjacji, łagodzi powstające napięcia, pomaga, nie narzucając żadnego rozwiązania, w wypracowaniu porozumienia między stronami. Postępowanie mediacyjne jest podporządkowane zasadom dobrowolności, poufności, bezstronności, neutralności oraz akceptowalności. Udział oskarżonego i pokrzywdzonego w postępowaniu mediacyjnym jest zawsze dobrowolny. Postępowanie mediacyjne nie powinno trwać dłużej niż miesiąc, a więc znacznie krócej niż w postępowaniu cywilnym. Po przeprowadzeniu postępowania mediacyjnego sporządza się sprawozdanie z jego wyników. Do sprawozdania załącza się ugodę podpisaną przez oskarżonego, pokrzywdzonego i mediatora. Oczywiście, jeżeli taka ugoda została zawarta. Czym różni się mediacja sądowa od pozasądowej? Która forma jest lepsza? Którą wybrać?
Tak naprawdę nie ma na to odpowiedzi, ponieważ nie ma to żadnego znaczenia, jeżeli strony chcą się porozumieć. Mediacja, zgodnie z przepisami, może być prowadzona bez wnoszenia sprawy do sądu, czyli pozasądowa, albo na podstawie postanowienia sądu. Plusem mediacji pozasądowej jest to, że strony wybierają sami mediatora, a nie czyni tego sąd odgórnie. Ponadto mediacja pozasądowa nie ma ustawowo określonego terminu realizacji i to strony decydują o czasie jej trwania. Nikt tutaj nikogo nie popędza i każdy ma czas na wypracowanie swojego stanowiska i tej długo wyczekiwanej ugody.
Zanim podpiszesz umowę najmu, sprawdź, komu powierzasz swoją nieruchomość. Rejestr dzikich lokatorów to tania i prosta w obsłudze platforma, gdzie możesz zarówno zweryfikować lokatora, jak i zgłosić go jako dłużnika. W naszej bazie jest już ponad trzysta tysięcy rejestrów. Sprawdź, zanim przekażesz komuś swoje klucze.
Zachęcam Państwa do skorzystania z pomocy mediatora przy rozwiązywaniu wszelkiego rodzaju sporów. Zawsze warto spróbować osiągnąć porozumienie, ponieważ z wydanego przez sąd wyroku zawsze jedna ze stron jest niezadowolona. Postępowanie mediacyjne nie trwa długo, a zyskujemy możliwość szybkiego zakończenia sporu i zachowania dobrych relacji z drugą stroną. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Państwu podstawowe informacje o mediacji. Jeżeli macie Państwo jeszcze jakieś pytania, zapraszam do zadawania ich w komentarzach pod tym filmem, a na pewno na wszystkie odpowiem. I zapraszam Państwa do kolejnego odcinka EXlex. Do zobaczenia.